Witam, dzisiaj wam pokażę, jak wyrównać teren i jak zrobić kulę wielką. No więc tak, na początek wpisujemy remove above dwadzieścia. No, dobra. I wpisujemy sobie na siekierkę. Komenda to wand. No, a więc idziesz, idziemy na drugi koniec. Tak, żeby było równe. To gdzieś um, tu. I kopiemy na dół troszkę. No, nie tak troszkę. No i dobra, i wpisujemy Z dwa. No, i wyrównał się nam teren. Jak ktoś będzie kopał, no to zaraz pokażę. Jak ktoś będzie kopał, no to nie ma tu nic. O tyle, proszę zobaczyć. Nie ma tu nic. No, a więc lecimy. A, i jak cofnąć? Wpisujemy po prostu li, ten, ukośniki dwa, undo. No i teraz jak zrobić kulę. Wpisujemy dwa ukośniki, H S R dwadzieścia dwadzieścia. Pierwsze to chyba I D bloku. Zaraz powiem wam. Tak, I D. A więc tak, na przykład pięć. I wysokość piętnaście. No i dobra, wylecimy stąd. Bo taka fajna duża kula mi się zrobiła. Up. O, a tutaj mi się zrobiła taka. Ale fajna. A mi się dwa razy bugowało. Mhm. Najlepiej zrobić ze szkła. O, creeper. Pierwszy raz widzę na jeden kropka pięć kropka jeden. Dobra, i robimy tą kulę w końcu. No i dobra. A pokażę wam w całości, jak to wygląda. No i taki dzban by był fajny. No i dobra, to było na tyle. No, a więc do widzenia. Nie do widzenia, tylko narka. Do następnego filmiku.